Jesteśmy na przyszłym węźle Sielce, w miejscu, w którym będą krzyżowały się dwie drogi ekspresowe. S17 prowadząca od Warszawy w kierunku Lublina i S12 prowadząca z centralnej części Polski także w kierunku Lublina. Wykonawca wszedł tutaj mniej więcej prawie że dokładnie przed rokiem i w zależności od odcinka, na którym trwają prace, są różnego rodzaju stopnie zaawansowania.
Jest wykonywana stabilizacja, później kruszywo łamane, bo takie są kolejne warstwy, które w konsekwencji przykrywane są już tymi warstwami bitumicznymi. Zaczyna nam się sezon. Coraz więcej mamy odcinków o nawierzchni asfaltowej. Jest to, mówię, już w skali tego odcinka to jest około 20%.
Jechaliśmy dzisiaj od węzła Dąbrowica do tutaj zjazdu z obecnej drogi krajowej nr 17 blisko pół godziny. Trasą ekspresową ten odcinek o długości blisko 30 km pokonamy mniej więcej w 15-17 minut, czyli oszczędność niemal połowy czasu.